Witam was. Jak widzicie, nie ma z wami CastKuby. Dzisiaj ja jestem, tak jak obiecałem wam wczoraj, dzisiaj opowiem wam, co się dzieje z Kastkubą. CastKuba zachorował. Nie wiemy, czy to coś poważnego, ale posłuchajcie, co się z nim dzieje. CastKuba zachorował, jeszcze nie wiem, co to jest, ale robię ten film, byście wiedzieli o tym. CastKuba ma wysypkę. Trzymanie jakiejkolwiek rzeczy sprawia mu ból. CastKuba był w poniedziałek u lekarza i może uda się wyleczyć tę wysypkę. Więc teraz uwaga, info, bardzo ważne. Bardzo. CastKuba nie będzie przez najbliższy czas nagrywał. Nie miejcie mu tego za złe, ale CastKuba nie może nagrywać z powodu rąk i uczucia dyskomfortu. Więc uwaga, CastKuba przez dłuższy czas nie będzie nagrywał, a reveal szafy pojawi się po tym, jak wydobrzeje on. Dziękuję wam za uwagę i mam nadzieję, że okażecie wyrozumiałość dla Kastkuby. Dziękuję wam za oglądanie, widzowie. Kurde, muszę sobie w tym miejscu coś wstawić, jakieś meble czy coś, żeby było bardziej wesoło. A i napiszcie Kastkubie jakiś fajny komentarz, żeby wiedział, że go wspieracie. No dobra, to tyle. Jeszcze raz do zobaczenia.